Uśmiechnięta Polska to pojęcie, które ostatnimi czasy robi w internecie zawrotną karierę. Po dojściu do władzy nowej ekipy internauci rozmiłowali się w zestawianiu na przykład Donalda Tuska mówiącego o miłości, czy radosnego i fotogenicznego marszałka Hołowni ze scenami dantejskimi, które dzieją się w instytucjach publicznych, do których wkraczają bezprawnie siepacze tej nowej władzy. Więc pokazuje się, że <laughs> teoria uśmiechniętej Polski i jej praktyka są sprzeczne, co oczywiście daje amunicję prawicy, która sprzeciwia się obozowi rządzącemu. Ja jednak dzisiaj chciałbym pogłębić dla Państwa tę analizę i pokazać, że symbol uśmiechniętej Polski jest hipokryzją na dużo głębszym poziomie, aniżeli tylko zestawienie teorii z praktyką w tym sensie, w jakim internauci to pokazują, i że istnieje druga strona medalu, oprócz tej, którą głoszą propagatorzy symbolu uśmiechniętej Polski. Żeby jednak być wobec Państwa uczciwym, no to trzeba również powiedzieć o tym, co pod tym symbolem rozumieją jej zwolennicy. I wydaje mi się, że taką najlepszą ilustracją tego będzie taki bardzo krótki, nawet nie aspirujący do jakiejś analizy naukowej, ale po prostu rzut oka na to, w jaki sposób to pojęcie się rozwijało i upowszechniało publicznie. Prawdopodobnie uśmiechnięta Polska ma nieco dawniejsze jeszcze korzenie, aniżeli o tym powiem, ale wydaje mi się, że takim prototypem, dzięki któremu ta myśl upowszechniła się w społeczeństwie, jest logotyp zastosowany przez partię Unia Wolności na początku lat 90. Jeżeli tutaj Państwo pamiętają, to na ten logotyp składało się takie słoneczko stylizowane, jakby było narysowane dziecięcą ręką, a w to słoneczko wpisana została flaga polska, z tym, że ta dolna część flagi polskiej, ta czerwień, była lekko zakrzywiona, co mogło wskazywać na uśmiech. Tak właśnie jak często dzieci rysują takie uśmiechnięte słoneczko, to tutaj stało się to znakiem firmowym Unii Wolności. Co o zawartości tego symbolu twierdzili sami zwolennicy tej partii? No myślę, że można tutaj wymienić kilka takich pozytywnych cech, no i na pewno symbolizowało to jakąś energię, jakąś radość. Wiemy również, że słońce tak wychodzi po zakończonej nocy, więc mogło się to w jakiś sposób kojarzyć z odrodzeniem po mrocznych latach PRL-u, ale także z swego rodzaju oświeceniem. Jeżeli zestawimy jeszcze dodatkowo sobie ten symbol słońca z twórcami Unii Wolności i czołowymi postaciami, no to wiemy, że oni lubili właśnie grać rolę takich oświecających naród mentorów i zapewne to oświecenie i to światło miało przyjść z zachodu, w związku z tym mogło łączyć się ze standardami zachodnimi. Jeszcze dosadniej zostało to pokazane w logotypie Platformy Obywatelskiej, która, o ile się nie mylę, została powołana do życia w 2001 roku. Na ten logotyp składały się kontury państwa polskiego, w które wpisany był wielki uśmiech. No właśnie te interpretatorzy tego logotypu wskazywali, że chodzi przede wszystkim o przyjazne państwo, ale również o uwolnienie pozytywnej energii Polaków, co też mogło troszeczkę wiązać się z tym liberalnym programem, liberalnym gospodarczo pierwszej Platformy. Później to stwierdzenie uśmiechnięta Polska padało z ust wielu znanych postaci publicznych, na przykład w 2010 roku Jakub Wojewódzki zaprosił do rozmowy do swojego programu Adama Michnika, który właśnie zestawił tę uśmiechniętą Polskę spod znaku Kuby Wojewódzkiego z Polską posiadającą te pokłady smutku i mroku. No jeżeli wiemy, znamy mniej więcej przynajmniej myśl Adama Michnika, no to wiemy, co on rozumiał pod tymi pokładami mroku. Zapewne nacjonalizm, antysemityzm i tym podobne sprawy. Później 2 lata Adam Michnik jeszcze dołączył do tego swojego podziału zarysowanego w programie taki przymiotnik bystra Polska, co by wskazywało, że ta Polska uśmiechnięta no w jakiś sposób jest, powiem, intelektualnie wyżej rozwinięta od tej nieuśmiechniętej. Trochę podobny zarys mający podzielić społeczeństwo na Polskę uśmiechniętą i nieuśmiechniętą proponował na przykład pan Borys Budka, który w takim znanym wywiadzie z czasów kampanii prezydenckiej Rafała Trzaskowskiego z 2020 roku, w której rywalizował on z prezydentem Andrzejem Dudą o fotel najważniejszej osoby w państwie, gdzie powiedział, że mamy do wyboru Polskę uśmiechniętą i wspólnotową Rafała Trzaskowskiego oraz rozhisteryzowaną i rozkrzyczaną Polskę Dudy. Co to również by nam wskazywało, <clears throat> jak postrzegani są ci przeciwnicy uśmiechu. No i wreszcie ten renesans, o którym już na początku wspomniałem, uśmiechniętej Polski, która <clears throat> nie wytrzymuje zderzenia z rzeczywistością, a przynajmniej ta jej wierzchnia warstwa propagandowa. Rzeczywistość społeczna jest zwykle dużo bardziej złożona i wielowymiarowa, aniżeli chcieliby to przedstawiać nam propagandziści zaangażowani politycznie i ideologicznie, więc teraz skoncentrujmy się na drugiej stronie medalu i zastanówmy się, co skrywa ten uśmiech. Nim przejdziemy do właśnie tej analizy, bardzo Państwa zachęcam do zasubskrybowania kanału oraz wspierania mnie na Patronite. Link zawiera się w opisie filmu. Bardzo mi to pomoże też poświęcić się takiej właśnie działalności krytycznej wobec współczesnej władzy, więc bardzo Państwa zachęcam do jakiejś formy pomocy kanałowi. Tak więc przechodzimy do pierwszego skrywanego aspektu tej uśmiechniętej Polski i zawartego w tym symbolu. Mianowicie, proszę Państwa, no w zasadzie czego wyrazem jest uśmiech, gdybyśmy tak się zastanowili? Z pewnością jest wyrazem zadowolenia, radości czy jakiejś satysfakcji. No, z punktu widzenia <laughs> społecznego, kto w Polsce, ale też w każdym innym kraju jest tak naprawdę bardziej zadowolony? No, zwykle zadowolone są osoby o wyższym statusie majątkowym, ekonomicznym i pewnej pozycji społecznej, co już by nam wskazywało na to, że ta uśmiechnięta Polska jest takim zakamuflowanym klasowym symbolem. To dodatkowo wskazuje taki eksperyment myślowy, bo gdybyśmy zapytali przeciwników tej uśmiechniętej Polski, co oni, jakie mają skojarzenie, kiedy to słyszą, no to raczej śmiechopolakiem nie wyda im się jakiś tam żulik, który siedzi pod sklepem monopolowym, wypił parę piw, właśnie jest na rauszyku i się uśmiecha, no ale raczej osoba nieźle ubrana, osoba, której stopień zadbania jest ponadprzeciętny, być może bawiąca się w jakimś drogim miejscu, więc widzimy, że ten śmiechopolak, ten Polak uśmiechnięty, to jest raczej trochę wyżej w drabinie hierarchii społecznej niż inny uśmiechnięty Polak, więc nie mamy tu do czynienia z każdym uśmiechem, ale z tym właśnie uśmiechem klasowym. To jest bardzo istotne. Kiedy dodamy do tego jeszcze fakt, że ci uprzywilejowani, ci zasiadający w wyższych klasach społecznych zwykle mają więcej władzy i to nie tylko władzy politycznej, ale gospodarczej, artystycznej, wpływania na ludzkie myślenie. Jak ktoś ma władzę, to oczywiście kimś musi rządzić, czyli tymi nieuśmiechniętymi, no to już widzimy, że ten uśmiech, co zostanie później rozwinięte, posiada pewną funkcję impregnującą podporządkowanie i dominację. Oczywiście posiadanie wysokiego statusu majątkowego czy władzy jeszcze nikogo nie skreśla, czy nie jest niczym niewłaściwym, więc możemy poszukać kolejnych cech symbolicznych właśnie tej uśmiechniętej Polski. No i ja bym tu wskazał na kwestię przynależności i samozadowolenia.
Wystarczy spojrzeć na treści emitowane na przykład przez TVN czy inne lewicowo-liberalne telewizje, żeby zobaczyć, że właśnie ten obóz uśmiechniętej Polski uwielbia pławić się w samozadowoleniu i cieszyć przynależnością oraz towarzystwem do innych członków tego obozu uśmiechniętej Polski. Spijanie sobie z dzióbków, mówiąc nieładnie, robienie sobie fellatio na antenie jest tam zupełną normą i oni właśnie w tym samozachwycie się pławiąc, zapewne oczekują, że widzowie, którzy oczywiście nie podzielają ich pozycji społecznej wysokiej, również będą oglądać to z wielkim zachwytem i w ten sposób partycypować w takiej iluzji uczestnictwa w tej elicie. Zupełnej iluzji, bo to nie przekłada się na nic więcej, nie przekłada się na żadne dochody, nie przekłada się na realizację własnych interesów, tylko i wyłącznie pozwala im poczuć się tymi lepszymi, w związku z tym utwierdzać jeszcze ich władzę. Tylko co robi w gruncie rzeczy taki człowiek? Czy jaką on posiada kondycję i sprawstwo polityczne? No, wydaje się, że uśmiech, oprócz tego, co wcześniej wspomniałem, jest swego rodzaju atrybutem osoby, która raczej jest zadowolona z tego, jak jest. Jest dobrze, jak jest, w związku z tym się uśmiecham. No, a jeżeli ktoś się uśmiecha i jest zadowolony ze swojej sytuacji, no to raczej nie będzie chciał jakichś radykalnych rekonfiguracji aktualnego układu społecznego, no bo jest mi dobrze, jak jest, nie trzeba nic zmieniać. I tu nam się ukazuje właśnie taki fakt, że propaganda uśmiechu w gruncie rzeczy jest zakamuflowaną propagandą pacyfikującą potencjalny opór społeczny wobec takiego, a nie innego układu władzy. Osoba, którą udaje się zarazić tym uśmiechem z ekranu telewizora czy komputera, w zasadzie jest dla władzy niegroźna i nie będzie specjalnie mocno zabiegać o własne interesy. Wystarczy jej taki darmowy towar w postaci poczucia przynależności do tej neoarystokracji. Więc uśmiech może być też metodą pacyfikacji motłochu i kiedy na przykład spojrzymy na rozmaite dystopie, na przykład na Nowy Wspaniały Świat Aldousa Huxleya, no to zauważymy, że najpotworniejsze, czy jedną z najpotworniejszych elementów tego totalitaryzmu dystopijnego, którym on tam rysuje, jest właśnie to, że ci ludzie są uśmiechnięci, są zadowoleni, ale równocześnie totalnie zniewoleni. Podobnie zresztą jak w dystopii My Zamiatina, więc oczywiście nie porównuję tu obecnej władzy aż do władzy totalitarnej, ale chodzi mi o zobrazowanie pewnego mechanizmu. Można ludzi cieszyć, podawać im różne substancje psychoaktywne, żeby radośnie podporządkowywali się władzy i uśmiech nie schodził z ich ust, więc na to trzeba zważać, czy władza nie chce nam na siłę tego uśmiechu przylepić, żebyśmy po prostu nie działali w w kierunku realizacji swoich własnych interesów, których kosztem właśnie żywi się władza. Natomiast jest jeszcze ostatnia kwestia, bo uśmiech nie świadczy tylko i wyłącznie o zadowoleniu z samego siebie czy z sytuacji, w której się znajdujemy, ale również z kierunku, w jakim zmierza nasza zbiorowość, czyli optymistyczne spojrzenie w przyszłość. W polskiej kulturze, choć my nie jesteśmy specjalnie uśmiechającym się narodem, no to jednak uśmiech nie jest jakoś piętnowany, chyba że w nadmiarowych ilościach, bo jeżeli te nadmiarowe ilości uśmiechu mają miejsce, no to powstaje takie posądzenie tego uśmiechniętego, bananowego człowieka o to, że jego moce krytyczne są do pewnego stopnia upośledzone, że pomija zagrożenia ekonomiczne, kulturowe, geopolityczne. Przyszłość jawi nam się w jasnych barwach i jeżeli ktoś się z tym nie zgadza, no to tylko zatruwa nam nasze dobre samopoczucie i dobrostan. No i jeżeli propaganda uśmiechu wierzy w nią lud, a również sama władza, no to również będzie głosowała na tych, którzy tych zagrożeń nie dostrzegają, albo je lekceważą, albo wręcz uważają za coś pozytywnego i w związku z tym trudno spodziewać się, że będą oni podejmować trafne decyzje, skoro nie potrafią ocenić rozmaitych ryzyk i zidentyfikować zagrożeń, co oczywiście może być groźne dla naszego kraju. Upośledzone moce krytyczne uśmiechniętej Polski również są jej znakiem firmowym. I zestawiając tę pierwszą część, czyli ten deklaratywny element uśmiechniętej Polski z tym drugim, pokazuje nam, że w naszej analizie oprócz tego uwalniania pozytywnej energii, wskazywania na młodość, na radość, również istnieje ten drugi, bardziej mroczny, to bardziej mroczne oblicze uśmiechu, wskazujące na skrywającą się chęć dominacji oraz podporządkowania i wyzysku. I moim zdaniem warto to podnosić, żeby nie ulegać i nie pozwalać ulec również innym temu przekazowi. Tak więc kompleksowo rozpatrzyliśmy sobie dzisiaj tę symbolikę uśmiechniętej Polski. Bardzo jestem ciekaw Państwa opinii, Państwa komentarzy co do tej analizy symbolicznej. Zachęcam również Państwa jeszcze raz do subskrybowania kanału oraz wspierania mnie na Patronite. Będziemy krytykować nową władzę, wytykać jej i również takie podprogowe przekazy, które rzadko są poruszane, więc tego mogą się Państwo spodziewać w dużych ilościach. Oczywiście nie non-stop, bo byśmy się tutaj zamęczyli, ale to jest moim zdaniem jednak dzisiaj bardzo potrzebne, czyli krytykowanie nie z tych utartych pozycji, do których jesteśmy przyzwyczajeni, ale również z tych nowych i bardziej uniwersalnych. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne spotkanie.